Wszystkich członków Komisji Krajowej na pierwszym posiedzeniu Komisji Krajowej w nowej kadencji 2010-2014. Witam bardzo serdecznie szczególnie wszystkich nowych członków Komisji Krajowej, a takowi są, także bardzo się z tego cieszę. Witam członków Komisji Krajowej, którzy są pierwszą, drugą, trzecią, a może i więcej kadencji. Mam nadzieję, że swoim doświadczeniem będą służyli Związkowi Solidarność i mi jako przewodniczącemu Komisji Krajowej, osobie, która kieruje pracami Komisji Krajowej. Witam, choć jest członkiem Komisji Krajowej, ale witam przewodniczącego byłego Janusza Śniadka. Witam bardzo serdecznie. Ale na początku taka krótkie podziękowanie dla ustępującego prezydium Komisji Krajowej za ich wieloletnią pracę i wkład pozytywny dla naszego Związku Zawodowego Solidarność. Bardzo bym poprosił tutaj do siebie Janusza Śniadka. Janusz, zapraszam Cię, jeżeli możesz. Podziękować osobom, które w kadencji 2006-2010 uczestniczyły w pracach Prezydium Komisji Krajowej za serce, za Waszą pracę, za Wasz prywatny czas, bo niejednokrotnie poświęcaliście swój czas, nie tylko czas, który byliście w pracy, ale czas wolny, dlatego, aby ten związek zawodowy działał i funkcjonował tak, jak działa dotychczas. Prezentacja kandydatów i przedstawienie osób, które jako przewodniczący Komisji Krajowej, który kieruje pracami Komisji Krajowej, proponuje do prezydium. Chcę, aby prezydium było trzech wiceprzewodniczących. To jest wiceprzewodniczący do struktur terenowych, wiceprzewodniczący do spraw branż, chociaż dzisiaj tego wiceprzewodniczącego nie będziemy wybierać. Ja jeszcze chcę rozmawiać z koleżankami i kolegami z branż na ten temat, ale dzisiaj na pewno przedstawiam Wam kandydaturę wiceprzewodniczącego do spraw struktur terenowych. Proponuję na tą funkcję Tadeusza Majchrowicza. Proponuję na funkcję wiceprzewodniczącego, nazwijmy to pierwszego wiceprzewodniczącego, Bogdana Bisia.
Proponuję na funkcję skarbnika Komisji Krajowej Jerzego Jaworskiego. Proponuję na funkcję sekretarza Komisji Krajowej koleżankę Ewę Zydorek. Proponuję na funkcję członka prezydium Komisji Krajowej Henryka Nakoniecznego.
Nie powiem, żebym nie był wzruszony, że po mojej 30-letniej przygodzie z Solidarnością przyszło mi w tym historycznym miejscu na swój temat mówić i kandydować do tak zaszczytnej funkcji. Ale po kolei. Proszę Państwa, ja pracę w ogóle rozpocząłem w 1975 roku w Krośnieńskim Naftomecie. Potem na Wydziale Remontu Samochodów, później miałem przygodę w Ludowym Wojsku Polskim jesień 76-78 w pobliżu Szczecina. Po wojsku wróciłem do firmy. Do 90 roku praktycznie pracowałem w tej firmie, później przeszedłem praktycznie wszystkie szczeble w Solidarności. Początkowo jako przewodniczący Zakładowej Komisji Rewizyjnej, później przewodniczący Komisji Zakładowej, miałem wówczas około 600 członków komisji. Współtworzyłem sekcję krajową Górnictwa Nafty i Gazu, byłem jej wiceprzewodniczącym. Później tak się złożyło, że trafiłem do regionu i na razie z niego nie wyszedłem. Byłem przez 3 kadencje wiceprzewodniczącym regionu Podkarpacie. Teraz po raz czwarty wygrałem wybory na szefa regionu, tym razem bez kontrkandydata.
Koleżanki, koledzy, Bogdan Biś. Rozpocząłem swoją pracę zawodową w roku 80 w kopalni węgla kamiennego Jaworzno. Później w wyniku restrukturyzacji Zakład Górniczo-Energetyczny Sobieski Jaworzno 3 i Zakład Górniczy Sobieski. Członkiem Solidarności jestem od roku 80, od września. Pracowałem blisko 20 lat jako pracownik fizyczny pod ziemią. W międzyczasie 95 członek komisji zakładowej, tak naprawdę działaczem takim związkowym, etatowym od roku 98, kiedy nasz zakład, Kopalnia Węgla Kamiennego Jaworzno, przechodziła restrukturyzację. Później objąłem funkcję od lutego 99, funkcję przewodniczącego Komisji Zakładowej i pełniłem tą funkcję przez dwie kadencje. Od roku 2006 Na etacie w zarządzie regionu Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności.
Ewa Zydorek. Znaczy ja nie powiem wam, ile mam lat.
Proszę o spokój.
Urodziłam się w drugiej połowie ubiegłego wieku. Pracuję w tej chwili już od 92 roku na etacie w zarządzie regionu. Jestem od 93 roku sekretarzem zarządu. W związku zawodowym od 14 września 81 roku, to znaczy bezpośrednio po studiach. Pierwsza moja praca, nie w zawodzie, tylko po prostu jako sekretarka w Komisji Zakładowej Okręgowego Przedsiębiorstwa Rozpowszechniania Filmów. Tam mnie zastał stan wojenny i tak dalej już potoczyły się te losy razem z tą Solidarnością, bo inaczej się nie dało. Bezpośrednio po 89 roku objęłam szefowanie Komisji Oświaty w regionie Wielkopolska. To jest taka wyjątkowa organizacja, ona obejmuje swoim zasięgiem, w tej chwili już się nazywa Międzyzakładowa, obejmuje swoim zasięgiem region Wielkopolska, czyli jest to dosyć duża organizacja. Po tych dwóch latach przeszłam do pracy w zarządzie regionu. W Komisji Krajowej jestem od 99 roku i właściwie te główne rzeczy, którymi się zajmowałam do tej pory w Komisji Krajowej, to była Komisja Statutowa i Krajowa Komisja Wyborcza.
Proszę bardzo kandydata na skarbnika Jurka Jaworskiego. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jerzy Jaworski, mam 45 lat. Moją karierę zawodową rozpocząłem na AGH w Instytucie Mechaniki i Wibroakustyki, gdzie byłem asystentem technicznym, po czym po przyjeździe, dłuższym wyjeździe zagranicznym wróciłem i rozpocząłem pracę w radiu, gdzie już pracuję 25 lat w dziale technicznym, a od jedną kadencję jestem zastępcą przewodniczącego i skarbnikiem Zarządu Regionu Małopolska. Moją przygodę z Solidarnością rozpocząłem właśnie na AGH, zaraz jak tam przyszedłem. Później ją cały czas kontynuowałem w radiu. Do tej pory jestem przewodniczącym Komisji Zakładowej od kilkunastu lat, już nie wiem od ilu, w radiu. Podjęliśmy się razem z kolegami w Małopolsce reformy i strukturalnej, i finansowej regionu, co po 4 latach wydaje mnie się i myślę, że moim współpracownikom, a głównie przewodniczącemu, przyniosło jakieś określone skutki. No, staramy się gospodarzyć tym majątkiem, który odziedziczyliśmy po poprzednikach dobrze. No i tutaj, tak jak przewodniczący powiedział, no, będziemy się starali też dobrze tutaj gospodarować, natomiast no nie sztuka wygrać, sztuka się nie skompromitować. No i tyle mogę powiedzieć.
Henryka Nakoniecznego. Proszę, Heniu.
Henryk Nakonieczny, lat 52. Swoją historię zawodową zacząłem od krótkiego romansu z Dolmelem Wrocław, półrocznym, potem KWK Sosnowiec. Właściwie do dnia dzisiejszego pracuję w tej samej firmie, ponieważ na bazie tej kopalni i innych likwidowanych została utworzona spółka restrukturyzacji kopalń, której to jestem pracownikiem. W związku od 80 roku kolejno funkcje od wiceprzewodniczącego, przewodniczącego Komisji Zakładowej, wiceprzewodniczącego sekcji branżowej, przewodniczącego sekcji branżowej, w międzyczasie członek prezydium zarządu regionu, członek Komisji Krajowej od kilku kadencji, delegat. Od 98 roku członek Komisji Trójstronnej. Obecnie od maja również członek Rady Nadzorczej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych z ramienia Solidarności. Wizji nie posiadam, posiadam koncepcję, zaczynając od zmian struktury organizacyjnej Komisji Krajowej jako zakładu pracy, czyli jako jednostki organizacyjnej, bo ona musi być dostosowana do nowych zadań. Również zmiana funkcjonowania ewentualnych zespołów Komisji Krajowych, by pracowały koncepcyjnie, a nie opiniotwórczo, co jest zadaniem odpowiednich działów Komisji Krajowej. No i to są takie na początek. Oczywiście istotną kwestią tego wszystkiego będzie Instytut Związkowy. Ja mam nadzieję, że koncepcja tego instytutu będzie szybko opracowana, szybko wdrożona, bo ze względu na ograniczone możliwości pozyskiwania ekspertów, no to będzie bardzo ważne zadanie i z mojej oceny konieczne jak najszybciej.
Głosowania. Każdy z nas otrzyma kartę do głosowania i tutaj są wymienione imiona, nazwiska oraz funkcje, na które kandydaci są tutaj proponowani. I głosujemy poprzez zakreślenie cyfry w kółko.
Czyli otoczenie.
Otoczenie cyfry kółko przy imieniu, nazwisku i przy funkcji. Zapraszam Ewa. Kowalik Mirosław. Kozłowski Sławomir. Krasuski Wojciech. Krause Jarosław. Kręc Waldemar. Kropiwnicki Andrzej. Kruszyński Zbigniew. Kubiak Bogdan.
Gałązka Zbigniew. Gałęzewski Roman. Gawroch Antoni. Głowacki Stanisław. Gonec Cecylia. Grajcarek Kazimierz. Grymel Henryk. Grzesik Jarosław. Grzeszek Wojciech.
Także rozpoczynamy głosowanie. Nie wstajemy, nie wstajemy. Komisja, żeby nie robić zamieszania, komisja skrutacyjna przejdzie. Dziękuję bardzo.
Protokół numer 2 z wyborów członków Prezydium Komisji Krajowej. Liczba głosów niezbędnych do ważności wyborów 46, liczba miejsc mandatowych 5. Poszczególni kandydaci uzyskali następującą liczbę głosów. Bogdan Biś, zastępca przewodniczącego Komisji Krajowej, 84. Tadeusz Majchrowicz, zastępca przewodniczącego Komisji Krajowej, 52. Jerzy Jaworski, skarbnik Komisji Krajowej, 61. Ewa Zydorek, sekretarz Komisji Krajowej, 51. Henryk Nakonieczny, członek Prezydium Komisji Krajowej, 82. W imieniu Komisji Skrutacyjnej gratuluję wyboru. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Komisji Skrutacyjnej za tak świetną pracę.